Mam śmieszną rangę, dobra. Ja mam rzeczy Celestii, a jeszcze nie mam poziomu żadnego nowego poza 10, więc ich nie wykorzystam na razie, no. Taka ipa trochę, ale nieważne. Wykorzystam to nie na tej postaci, tylko na tym, na którym zaraz mam. Czy na tym kocie, ile im brakuje z ciekawości? 15. Mam 14 losowań. I teraz ciekawe, czy mi się trafi. Czy będzie dosłownie ostatni wish. Po jednym losuję. Dobra, daję złoty na początek. Dobra, jakiś fioletowy co to jest? To już mam. Tak. Przynajmniej będą te fioletowe kulki. Ich też potrzebuję, żeby sobie zmodyfikować skina. Dobra, teraz niebieski. Jeszcze 12 losowań. Niekoniecznie z tego baneru, jak nie się trafi, to już nie losuję. Jak kot, to trochę szkoda, ale nie wiem. Czy będę ten baner losował, czy ten główny. Dobra, złoty. Niebieski, co? Jakieś tam graffiti. Mam już chyba wszystko wylosowane. Teraz niebieski dam. I ostatnie 9 mi zostanie. Blisko, ale jeszcze nie to. Dobra. Niebieski znowu. Jedna szansa na trafienie. Blisko, ale ten znowu niebieski. Pomiędzy złotym a czerwonym. Legendarnym, dobra. A, tego nie miałem akurat, dobra. Jeszcze raz niebieski. 8 wiszy jeszcze. Znowu niebieski, dobra. Daję niebieski, chcę z niego czerwony wydropić, czyli legendarny. Nie wydropiłem niebieski z niebieskiego, dobra. Ale i tak. <laughs> Jeszcze 7 losowań, ja mam 6 wiszy. Ale w tych musi być legendarne. Teraz z niebieskiego czerwone, legendarne. Co to jest?
感じましたか？
Niestety postać.
バラが咲いた香りを。
A w ogóle... A.
Myślałem, że losuję na banerze z kotem. A widzę, że to na wszystkich naraz chyba losuję. I wylosowałem Celestię. A niech będzie. Co jest? A, no chyba... Lawinę już losowałem, ją już mam. Ostatnio losowałem kota. Albo wszystkie naraz z tego? Nie mogę tego zmienić już, co? No jak nie mam tej karty jednej, to muszę losować wszystkich. Dobra. Czyli muszę. Niedawno Celestia została dodana, bo jej tutaj nie było. Dobra. Ale wybrać sobie nie mogę bez tej karty. Z Battle Passa trzeba wydać tam $10, żeby to sobie żeby móc wybierać później. Dobra. A to w sumie broń do tych któryś powiedział. To nawet spoko. Gorzej jakbym to zalosował. <laughs> A 5 wish ja mam ten... Nie to... 75. Dobra, to jest znowu z tego, co było. Że jakąś broń wydropić może. To już mam, raczej nie powinno się duplikat trafić, chociaż... Duplikat legendarnej broni nie powinien się... Postaci. Taką mam nadzieję przynajmniej, że się nie da. Przynajmniej jak miałem osobny baner z lawinę, z którego losowałem wtedy, to się zamknął po wylosowaniu broni i postaci, więc tak jakby nie dało się losować, a... No, okaże się, że to jest imitowane. Rekonstrukcja są na stałe. Dobra. Stałe banery, dobra. Dawać złoty tym razem. Ale blisko. Czerwonego znowu. No niestety. Trafiło się coś takiego. Nieważne. Dodawać znowu na złotym losuję. Jest teraz. Znowu obok czerwonego, ale niebieski. Ten, który już mam. Flavia Solo. Dobra, to jest chyba trzy ostatnie zostały. Trzy ostatnie? Znowu obok czerwonego, a czerwony się nie chce trafić, dobra. Ile zostało mi losowań? No, dwa ostatnie, dobra. Nie będą już złote wszystkie. 5 czerwonych kwadracików, pewnie się nie trafi żaden. Znowu obok czerwonego, widzę, że nie trafia. Znowu ta Celestia.
I co mi się z ostatniego Wisha trafiło? Nawet nie złoty, niebieski. Szkoda. Dobra, i tu jest 180. 75 teraz. 75. Szkoda, bo to o Wishy trudno w tej grze. No ale dobra. I tak będzie. To mam jako bonus. <laughs> Dobra, byłoby na koniec losowania.
この装置は出撃準備完了。
Teraz tylko ten skin ustawić. Dobra, jest ustawiony.
感 じましたか？
Albo sobie jakiś inny, ale chyba taki nie chcę.
バラが咲いた 香りを。
Nie no. Ten najlepszy. Dobra, co to ja mam? Legendarny skin, okej, ale broń sprawdzę. Broni nie mam do niej.
出 撃準備完了。
Legendarnej, jaką mam. Najlepiej pasującą. No to póki co żadnej nie mam. To będzie ta użyta.
出撃準備完了。
Dobra. To okej.